Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jedna osoba ostatnio wyraziła taki pogląd, że współczuje osobom, które w tym czasie są niewierzące. Faktycznie jest tak, że po kolei, trochę jak domek z kart, rozsypują się nam różne dziedziny naszego życia. Ta kwarantanna, która jest, ona wprowadza wielki niepokój. I to nie tylko w kwestii zdrowia, bo żyjemy w takim realnym zagrożeniu, permanentnym zagrożeniu naszego zdrowia, a także życia, ale także w tym wymiarze życia społecznego, różnych więzi, też w tym wymiarze życia ekonomicznego. Słucham osób, które żalą się na tę sytuację i są bardzo niepewne jutra, bardzo niepewne tego, czy, czy, czy nie stracą pracy, może już tę pracę straciły i, i nie wiedzą, co będzie za miesiąc, za dwa, za trzy. Są osoby, które zmagają się z widmem bezrobocia, z widmem upadłości swoich firm, działalności gospodarczej, a więc takiego realnego zagrożenia też swojego bytu w przyszłości. Więc ta sytuacja bardzo niepewna, bardzo niestabilna, taka, która powoduje, że odczuwamy zagrożenie, zagrożenie życia i jego poziomu, sprawia, że faktycznie mamy mnóstwo pytań. I teraz najprościej z tymi pytaniami, z tymi wątpliwościami przyjść do Pana Boga. Najłatwiej je, najłatwiej je po prostu oddać w takiej ufnej modlitwie zawierzenia Jezusowi. Natomiast zadano mi ostatnio pytanie, no ale co jeżeli ktoś jest niewierzący i nie przyjdzie do księdza, bo o księżach ma takie, a nie inne zdanie, bo mówi, że to, to całe mnóstwo różnych epitetów wynikających z, no, też z jakiegoś takiego postrzegania kapłaństwa przez pryzmat afer, które, które były, różnych nadużyć, grzechów i słabości ludzi Kościoła. Jeżeli ktoś taki nie chce przyjść do Pana Boga, no to co wtedy? Jeżeli ktoś taki nie chce przyjść do kapłana, bo o, o księdzu i o księżach w ogóle ma jak najmniej pochlebne zdanie, to co w takim razie? Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to taka, żeby wtedy samemu świadczyć takiej osobie, żeby być świadkiem Jezusa Chrystusa. Oczywiście nie wszyscy księża są źli, ale myśl, i myślę, że każdy z nas gdzieś zna takiego księdza, takiego duszpasterza, do którego mógłby spokojnie, ze spokojnym sercem, ze spokojnym sumieniem odesłać takiego człowieka, który gdzieś utracił wiarę, który nie ma szacunku do księży. I można po prostu do takiej, tak, do takiego księdza zaufanego, sprawdzonego, wypróbowanego duchowego przewodnika po prostu taką osobę wysłać na rozmowę, na jakąś poradę, a chociaż żeby po prostu się spotkali i żeby Gdzieś ten człowiek miał okazję i szansę zobaczyć inne oblicze kapłaństwa niż to, które, które ma gdzieś utarte w swojej głowie i w swoim myśleniu. Natomiast myślę, że też warto pamiętać o tym, że my sami mamy być świadkami, my sami mamy nieść Jezusa Chrystusa. Na tym to polega. Od dwóch tysięcy lat Chrystus w żaden inny sposób nie działa. Jeżeli chodzi o ewangelizację, jeżeli chodzi o głoszenie Ewangelii, posługuje się ludźmi. I nie tylko księżmi, bo to nie jest jakiś wyjątkowy gatunek człowieka, jakiś, w jakikolwiek spo-, szczególny sposób przez Pana Boga uzdolniony do tego, żeby ewangelizować. Nie. Ewangelizatorami mamy być my wszyscy. To jest coś, co jest gdzieś nam dane jako zadanie, jako powołanie przy naszym chrzcie, przy naszym chrzcie. W związku z tym warto zdać sobie z tego sprawę. I tym wszystkim ludziom, którzy nie przyjdą do kapłana, którzy nie przyjdą do świątyni, żeby szukać ratunku, żeby szukać pomocy, mamy dać tę pomoc i mamy dać ten ratunek, mamy dać słowo otuchy, mamy dać Ewangelię, mamy dać dobrą nowinę, mamy ją głosić przez świadectwo własnego życia, przez postawę i przez otwartość serca, przez cierpliwe wysłuchanie, jeszcze cierpliwsze i pełne miłości, miłosierdzia doradzenie. I na pewno to, co jest szalenie ważne, to to, żeby się też we własnym sercu, własnym sumieniu za taką osobę modlić, żeby jej o tej modlitwie powiedzieć. Wszyscy jesteśmy w tych dniach odpowiedzialni za to, żeby głosić dobrą nowinę, żeby głosić Ewangelię. A ludzi, którzy są jej spragnieni, którzy jej teraz bardzo, ale to bardzo potrzebują, chodzi po całym świecie całe mnóstwo.